Halo?
Halo, dzień dobry. Z tej strony informuję o rejestracji rozmowy z panem.
Dzień dobry.
Chciałam się skontaktować.
Słucham panią.
To pan, tak? Witam pana. Telefonuję w sprawach finansowych w celu potwierdzenia tożsamości. Proszę o datę urodzenia.
Proszę panią, moją datę urodzenia to zna pięćset sześćdziesiąt jeden osób na Facebooku, których mam.
Proszę o podanie daty urodzenia, żebyśmy mogli przejść do dalszej rozmowy.
W jakim celu?
Proszę pana, żebym mogła przedstawić panu sprawę, a dane, które posiadam, są poufne i mogą trafić tylko do właściwej osoby.
Jaką sprawę? Aha. A wie pani, że jest ustawa o RODO, która obliguje państwa do przedstawienia mi pełnych informacji, w jakim celu przetwarzacie moje dane osobowe, jeżeli takie posiadacie?
Więc bardzo proszę o datę urodzenia. Proszę pana, jeżeli pan nie chce kontynuować rozmowy, ma pan takie prawo.
Ja nie powiedziałem, że nie chcę kontynuować rozmowy.
Proszę odnieść się do korespondencji i jeśli pan zmieni zdanie, zachęcam do kontaktu.
Nie otrzymałem, proszę panią, od firmy żadnej korespondencji, więc do czego miałbym się odnieść?
Proszę sprawdzić pocztę.
Na jaki adres państwo wysyłacie do mnie korespondencję?
Proszę sprawdzić pocztę. Nie podam panu danych, proszę pana, nie wiem, z kim rozmawiam.
Aha.
Pan, pan.
Przy, przy telefonie.
Nic mi to nie mówi, telefon może odebrać, proszę pana, każda osoba.
No dokładnie, tak jak każdy może pani podać moją datę urodzenia. Kto będzie mógł odebrać ten telefon?
Wobec tego dziękuję panu za rozmowę. Do widzenia.
Czyli nie przedstawi mi pani powodu kontaktu?
Nie, ponieważ pan nie poddał się weryfikacji, proszę.
Ale ja pani powiedziałem, że moją datę urodzenia zna ponad pięćset osób, więc co to za weryfikacja?
To proszę ją podać, jeżeli pan mówi, że tyle osób na Facebooku zna pana datę urodzenia.
No, a jak poda ktoś, kto nie jest mną? Może ja nie jestem mną?
To proszę podać mi cały numer PESEL, jeśli pan chce. Bardzo proszę.
No chyba pani żartuje w tym momencie.
Ja dysponuję pana numerem PESEL, więc mogę to sprawdzić.
No dobrze, ale z czyjego, że tak powiem, zlecenia państwo się ze mną kontaktujecie?
Proszę pana, szczegóły mogę przedstawić w momencie, kiedy będę wiedziała, z kim rozmawiam.
Mhm. A ja muszę wiedzieć, w jakim celu podaję swoje dane osobowe, proszę panią.
W celu wyjaśnienia sprawy, proszę pana, pana sprawy finansowej, bo w tym celu się z panem kontaktuję.
Mhm, mojej sprawy finansowej. A co pani określenie sprawa finansowa mówi?
Tak.
Bo mi niewiele.
Proszę pana, ta rozmowa do niczego nie prowadzi. Jeżeli pan nie chce rozmawiać, powiedziałam, proszę się odnieść do korespondencji.
No bo pani nie chce y, podać mi danych, które pani jest zobligowana, żeby mi podać.
W czym mogę jeszcze panu pomóc, proszę pana?
Chciałbym zapytać, kto jest administratorem moich danych osobowych.
Przykro mi bardzo, ale ja w tym momencie nie udzielę informacji, bo nie wiem komu.
Aha. Przy telefonie.
Nie, nie wiem, nie wiem, proszę pana, z kim rozmawiam. Pan się w dalszym ciągu nie zweryfikował.
Przedstawiam się już trzeci raz.
Nie zweryfikował się pan, proszę pana.
A czym jest, proszę panią, weryfikacja?
Proszę pana, raz jeszcze zapytam, czy jest pan zainteresowany rozmową? Jeśli tak, proszę o podanie da- proszę o podanie daty urodzenia.
No cały czas z panią rozmawiam. A dlaczego pani podnosi na mnie głos?
Ja z panem rozmawiam, proszę pana.
No ja też z panią rozmawiam i chciałbym zapytać, czym jest weryfikacja?
To proszę odpowiedzieć na pytanie, a nie przepytywać mnie, proszę pana, co oznacza słowo weryfikacja.
Na jakie pytanie?
Pytałam pana o datę urodzenia.
To nie jest pytanie, to jest prośba, proszę panią.
Dziękuję panu za rozmowę. Do widzenia.
Wszystkiego dobrego życzę.